Zapraszam serdecznie na piosenkę Gosia to najlepszy przyjaciel. Gosia, czyli umiłowana. Dla niej gram, dla niej dedykuję tę piosenkę. Serdecznie zapraszam i poproszę o podkład melodyjny. Gosiu umiłowana, zawsze mnie wspierasz swoim towarzystwem i kochasz mnie jak brata. Kochasz mnie bardzo, kochanie, ty mój przyjacielu umiłowany. Mimo mojej choroby mnie kochasz, wiesz dobrze, jak ja cierpię, to ty też cierpisz. W twoim sercu bardzo mnie kochasz, mnie, przyjacielu, który jest godny przyjaźni i masz złote, piękne serce, wszystkim chętnie pomagasz, a przede wszystkim przyjacielowi, który jest w potrzebie. Jesteś mi bliską osobą, kochany przyjacielu. Nigdy się ode mnie nie odwracasz się, perełko, przyjacielu dobry. Miłujesz mnie, jesteś ostoją, palcem, bo mnie kochasz.
Kochasz mnie bardzo z całym sercem, kochanie, to znaczy miłować. Mój przyjacielu miły, kocham cię po przyjacielsku. Dziękuję za uwagę. Była to piosenka dla Gosi. Myślę, że wszystkim się podobało. Jest to w wersji już pełnej, więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.